To jest taka rutynowa działalność nie tylko N B P, ale różnych instytucji, że jak jest propozycja legislacyjna, a w tym przypadku mamy propozycję legislacyjną rządu, projekt rządowy, no to określone, znów wymienione w ustawie instytucje opiniują to, prawda? Więc ten projekt także był opiniowany. Zdaje się, że wisi na, na witrynie na pewno Ministerstwa Finansów, tak mi dzisiaj ktoś powiedział, ale być może także na naszej. Myślę, że na, także na naszej, czyli N B P-owskiej. Słucham? Na witrynie Kancelarii Premiera, no, czyli, czyli wystarczy, można, można to przeczytać. Nie, tak powiem, polegając tylko na przekazach, no, z koniecznością uproszczonych przekazach medialnych. Jest to opinia, która jest wielowątkowa i w gruncie rzeczy traktuje rozwiązanie rządowe jako, bym powiedział, być może konieczne zło. I pokazuje, że można byłoby lepiej. To tak, tak najogólniej. Czyli to nie jest jakaś krytyka w czambuł, tylko jest to tak, tak zresztą oczywiście, prawda, media podkręcają jak wszystko, no bo to tak zdaje się, taka jest zasada funkcjonowania mediów, że oto N B P, prawda, no wreszcie ten N B P wali w rząd, no to przecież tak żeśmy czekali, żeby wreszcie przyłożył. Otóż, otóż nie, ta, to jest bardzo solidna, bardzo solidna analiza, która mówi, że być może to było konieczne, ale po pierwsze to samo sprawy finansów publicznych nie załatwia, czy, czy pewnego kryzysu finansów publicznych nie załatwia i można byłoby lepiej. A teraz, czego nie było w tej, w tej opinii, bo to trochę wychodzi poza no, taki formalny, rutynowy schemat takich opinii, a co stanowi mój, mój pogląd i zresztą w ciągu najbliższych kilku dni będzie on zaprezentowany, bo postanowiłem wreszcie się w tej kwestii wypowiedzieć i w jakichś tam dziennikach, nie wiem jeszcze których, będzie, będzie to opublikowane. Otóż ja myślę tak. I tu nie mówię bynajmniej, bynajmniej o, o tym, jaki mam stosunek do reformy emerytalnej.
Uważam się pośrednio za jednego z jej, że tak powiem, autorów, a w każdym razie sponsorów, bo przecież jak byłem wicepremierem, to, to byłem w jakimś sensie zwierzchnikiem Jurka Hausnera, pana profesora Hausnera, który, który był wtedy, no można powiedzieć, ojcem tej reformy i on doprowadził reformę do, właściwie uchwalcie, no i uchwalona została. Otóż gdybym był, żeby była jasność, gdybym był ministrem finansów dzisiaj, to też uznałbym, tak jak minister Rostowski, że obecny system jest nie do utrzymania. Znaczy on jest w obecnej chwili nie do utrzymania ze względu na napięcia budżetowe. Pozwólcie teraz na kilka minut wyjaśnień. Chcemy wejść do euro, do strefy euro. Chcemy utrzymać dług publiczny poniżej sześćdziesięciu procent, do czego zobowiązuje nas konstytucja, a tak naprawdę ustawa o finansach publicznych zmusza nas do tego, żebyśmy byli poniżej pięćdziesięciu pięciu procent, bo gdybyśmy przekroczyli, to następny budżet musiałby być zrównoważony, co by oznaczało, że z roku na rok trzeba byłoby no, obniżyć wydatki lub podwyższyć podatki na przykład na kwotę czterdziestu miliardów złotych. Prawie niemożliwe. A, niemożliwe, ale no bardzo trudne. E, otóż dzisiaj w O F E jest około siedemnaście procent P K B. Za dwadzieścia lat będzie około sześćdziesiąt procent. Za trzydzieści lat około siedemdziesiąt procent. I gdzieś tam na jakimś, w jakimś momencie osiągnięte zostanie te plateau, czyli gdzieś tam ileś procent P K B będzie, będzie w O F E. Otóż jeżeli byśmy traktowali poważnie nasz, nasz limit konstytucyjny i poważnie traktowali kryteria z Maastricht, sześćdziesiąt procent P K B długu publicznego, musielibyśmy spłacić cały istniejący dług publiczny, co więcej jeszcze zgromadzić poduszkę w postaci e, publicznych e, aktywów. Po pierwsze, to jest niemożliwe, po drugie, nie jestem pewien, czy to nie byłoby bardzo szkodliwe dla gospodarki. Kraj, który musi także ze środków publicznych finansować budowę infrastruktury, nie może sobie na to pozwolić. A więc minister Rostowski ma bardzo dobry punkt wyjścia, żeby system obecny zaatakować. Bo to się po prostu nie składa.
Propozycja według mnie optymalna byłaby następująca. Powiedzieć tak, rzeczywiście mamy, nie możemy utrzymać obecnego systemu, który powoduje nam olbrzymie koszty budżetowe. To nie są tak naprawdę koszty społeczne, bo cała nasza reforma polega na tym, że dług nierejestrowany, implicit debt, dorozumiany, przekształcamy, tak jak prawie nikt w Europie, w dług oficjalnie um, uchwycony, chwytany przez statystykę. To, co robimy, jest jedną z najlepszych rzeczy, jaka się w Europie przydarzyła. Zaraz tylko dokończę kwestię. E, otóż, e, ponieważ to jest niemożliwe, za, za, nie możemy obniżyć deficytu odpowiednio, nie możemy ciąć wydatków tak szybko, nie chcemy podnosić podatków tak, w, tak, w takiej skali. Musicie nam dać pewien czas. Zawieśmy wpłaty do O F E, na przykład na cztery lata, może na trzy lata. Przez ten okres uporządkujemy finanse publiczne, przez ten okres dogadamy się z Unią Europejską. Ja bym tak powiedział. Czy to by mi się udało? Nie wiem. Ale za cztery lata bardzo wiele rzeczy może się zdarzyć. Można się wtedy być może dogadać nie tyle z Komisją Europejską, ale z podstawowymi partnerami, z Niemcami, Francją, że przekonać ich. Dlaczego dzisiaj nam na to nie pozwalają? Dlatego, że mogłoby to być rozumiane jako e, tolerancja dla e, nieodpowiedzialności fiskalnej, nieodpowiedzialności budżetowej przez kraje, które są w o wiele gorszej sytuacji niż Polska, które potrzebują konsolidacji fiskalnej o wiele bardziej niż Polska. Więc, a, a, a znajdują się w stanie kryzysu, a my nie. Z tego punktu widzenia. Więc byłoby to demoralizujące, niektórzy twierdzą, pozwolić Polsce na coś, co wprawdzie ma sens ekonomiczny, ale mogło być odbierane politycznie jako przyzwolenie na brak dyscypliny finansowej przez inne kraje. Więc dzisiaj na to nam nie pozwalają, ale może za rok, dwa, trzy, może za cztery nam pozwolą. Można byłoby więc powiedzieć tak, dajcie nam przez te cztery lata czas na uporządkowanie naszych finansów publicznych wewnątrz. Jak trzeba, to zmienimy konstytucję, przepraszam, nie konstytucję, zmienimy e, zasady liczenia długu. Po prostu my możemy się zgodzić, co ma sens ekonomiczny, że transfery do O F E nie wchodzą do budżetu, do, do deficytu budżetowego, bo to jest, to jest sensowne oczywiście. Z drugiej strony uporządkujemy sprawę z Unią, za cztery lata wracamy. Co by to dawało? Poczucie bezpieczeństwa, że tak, O F E istnieją, dalej mogą inwestować, ludzie by... A, i te pieniądze zamiast O F E y, szłyby do, do, do zusu, y, indeksowane według tej formuły, którą zaproponował dzisiaj minister, bardzo hojna formuła, bo to jest formuła P K B razy indeks inflacji, czyli, czyli P K B nominalne.
No i wtedy, jak sądzę, mogłoby to być, znaczy byłoby to rozwiązanie lepsze. I to tak naprawdę chcemy w tej opinii N B P-owskiej powiedzieć, a w każdym razie ja to mam zamiar powiedzieć w tej, w tej, w tej dyskusji, znaczy w, w, w tym artykule, który przygotowuję. Czyli mówiąc krótko, ja jestem ja daleki od rzucania kamieniem w, w Rostowskiego. On jest w sytuacji rzeczywiście bardzo trudnej. Ten system nie może funkcjonować, jeżeli Unia Europejska chce go nam zniszczyć. Nieświadomie. Może i świadomie, ale myślę, że nieświadomie. Nieświadomie, ale ten system liczenia na pewno uniemożliwia funkcjonowanie, ten, ten system liczenia długu publicznego uniemożliwia yy, istnienie tej reformy w, w, w obecnym kształcie. Panie dziennikarzu tam z P A P-u na ostatniej stronie, na ostatnim, w ostatnim rzędzie, niech pan tylko tego nie przekręci, dobrze? Na wszelki wypadek niech się pan zapyta, co pan tam chce posłać, bo to ważna sprawa. Przekręci pan i, i będzie klops. Ja także nie udzielam się w dyskusji, która jest absolutnie e, niewłaściwa, na manowce sprowadzająca, e, dyskusji o to, który ze sposobów kumulacji naszych składek emerytalnych jest dla nas, przyszłych emerytów, szczególnie dla was, przyszłych emerytów, korzystniejszy. Czy korzystniejszy jest w zusie, czy korzystniejszy jest, czy korzystniejszy jest w O F E. To i, i teraz wszyscy się prześcigają. Ano w ostatnich dziesięciu latach O F E było tam o pół procent sprawniejsze. A ktoś inny obliczy, a nie, to nieprawda. Mniej więcej to samo było. Albo jeszcze słyszałem, że wręcz przeciwnie, że, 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 że w zusie te pieniądze nam rosły szybciej niż w O F E. Otóż to nie ma sensu najmniejszego. Przez dziesięć, dziesięć lat nie jest na przykład dla was żadną perspektywą. Dla, dla was perspektywa inwestycyjna to jest czterdzieści lat. Otóż przez czterdzieści lat stopa zwrotu z inwestycji przez kogokolwiek prowadzona nie może być z zasady wyższa, albo przynajmniej znacząco wyższa niż tempo wzrostu gospodarczego nominalne. I w ogóle nie ma co dyskutować. Jeżeli ktoś myśli, że przez czterdzieści lat może outsmart the market, to znaczy, że jest naiwny, że będzie szedł w inwestycje ryzykowne, które raz na kiedyś mają, e, mają tendencję do wybuchania. W związku z tym, jeżeli ktoś zaczyna rozmawiać w kategoriach A bo to jest skok na kasę, a to jest tego. Od razu wyłączajcie prąd. To nie jest dyskusja poważna. Dyskusja poważna to jest o tym, jak sprawić, żeby w Polsce środki gromadzone w O F E właściwie wykorzystać. Zauważcie Państwo, że jeszcze z jednym z, w każdym razie z efektów reformy emerytalnej dziewięćdziesiątego dziewiątego roku było stworzenie zasobu kapitału długoterminowego, którego w ogóle w Polsce nie ma. Przecież te pieniądze, które się gromadzą w O F E, to jest kapitał długoterminowy, który musi być inwestowany na wiele lat. Otóż przez te dziesięć lat jednym z największych zaniechań przez wszystkie rządy, przez wszystkie rządy było to, że nie zbudowaliśmy rynku finansowego, który by O F E oferował papiery długoterminowe, długoterminowe instrumenty finansowe. Myśląc pewno, że to rynek sam wykreuje. Nieprawda. Rynek tego nie wykreował i nie wykreuje. Trzeba mu pomóc, jak w wielu innych sprawach. Bo tylko wtedy, kiedy O F E będą miały w co inwestować w kraju, tak, żeby to sprzyjało przyspieszeniu wzrostu gospodarczego, no to wtedy mogą te stopy zwrotu od tych inwestycji na dłuższą metę być wyższe. Wtedy wy będziecie mieli, bo ja to już jestem stracony, ale wy będziecie mieli wtedy wyższe emerytury. Nie możecie mieć wyższych emerytur, jeżeli wzrost gospodarczy będzie niższy. Proszę bardzo.